Na mocy porozumienia marszałka województwa mazowieckiego z ministrem pracy i polityki społecznej ruszyła wojewódzka kampania społeczna mająca na celu przeciwdziałanie krzywdzeniu dzieci. W imieniu mazowieckiego samorządu kampanię realizuje Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej w Warszawie, które organizuje spotkania i szkolenia dla grup zawodowych stykających się z problematyką dziecka krzywdzonego. Prowadzona jest ona również w lokalnych rozgłośniach radiowych, telewizyjnych i w prasie. Kampania realizowana na Mazowszu wpisuje się w ogólnopolską akcję społeczną organizowaną na rzecz zmniejszenia zjawiska przemocy w rodzinie wobec dzieci. dziewiętnastego grudnia w Motelu Mazowieckim odbyło się szkolenie przygotowane dla przedstawicieli grup zawodowych z terenu powiatu ostrowskiego.
W ramach tej kampanii zorganizowaliśmy konferencję promującą kampanię oraz wiele szkoleń na terenie województwa mazowieckiego. Dzisiejsze szkolenie w Ostrowi Mazowieckiej zamyka ten cykl szkoleń, które, na które zapraszamy różne grupy zawodowe. Dzisiaj do Ostrowi zaprosiliśmy z czterech powiatów, z Ostrowi Mazowieckiej, z Wyszkowa, Ostrołęki i Makowa Mazowieckiego, przedstawicieli policji, kuratorów sądowych, nauczycieli, dyrektorów szkół, ośrodków pomocy społecznej, pracowników P C P R-ów oraz przedstawicieli Kościoła i gminnych komisji rozwiązywania problemów alkoholowych.
Szkolenie dla przedstawicieli powiatu ostrowskiego poprowadziła Katarzyna Łukowska, zastępca dyrektora Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i sędzia z Warszawy Grzegorz Wrona. Uczestnicy szkolenia poznali między innymi podstawowe zasady pierwszego kontaktu z ofiarą przemocy domowej, dowiedzieli się również, jak powinna wyglądać skuteczna interwencja prawna.
Szkolenie ma na celu usprawnienie pracy służb, przede wszystkim tych, którzy bezpośrednio kontaktują się z ofiarami i sprawcami przemocy w zakresie przeciwdziałania przemocy w rodzinie. No, niezwykle jest istotne, aby praktyka w tym zakresie przybrała znacznie bardziej skuteczną formę, ponieważ w chwili obecnej jest bardzo silne poczucie, zwłaszcza po stronie osób dotkniętych przemocą, no, że nie jesteśmy w stanie im zapewnić bezpieczeństwa, zwłaszcza w tej fazie, w której dochodzi do zgłoszenia przemocy, już nie w samym sądzie, ale wcześniej w postępowaniu przygotowawczym. Chodzi o to, aby nie tylko posługiwać się zakresem prawa karnego, ale również umieć wykorzystać przepisy z innych dziedzin, takich jak prawo rodzinne, jak prawo cywilne, a nawet prawo administracyjne. Dlatego no, jest niezwykle istotne, aby objąć szkoleniem jak największą grupę osób, no i aby potem móc w praktyce te przepisy umieć wykorzystać.
Badania pokazują, że trzydzieści sześć procent dorosłych Polaków przynajmniej raz doświadczyło przemocy ze strony swoich bliskich. A to oznacza, że przemoc w rodzinie nie jest zjawiskiem marginalnym. Co więcej, jest to bardzo powszechne zjawisko i bardzo demokratyczne. Przemoc w rodzinie może się pojawić w każdej rodzinie, niezależnie od osiąganych dochodów, niezależnie od wykształcenia, niezależnie od poziomu społeczno-ekonomicznego. Każdy może stać się ofiarą przemocy w rodzinie. Badania też pokazują, że ponad sześćdziesiąt procent dorosłych Polaków Zna w swoim najbliższym otoczeniu osobę, która doznaje przemocy w rodzinie. Należy postawić pytanie, co z tą wiedzą robimy? Czy reagujemy? Czy ofiarowujemy pomoc? Przemoc karmi się ciszą i milczeniem. Dlatego wtedy, kiedy podejrzewamy, wystarczy samo podejrzenie, że ktoś z naszych bliskich, przyjaciół, być może koleżanka z pracy doznaje przemocy w rodzinie, podejmujmy interwencję, reagujmy, ofiarujmy swoją pomoc, wsparcie.
Specjaliści przekonują, by w najbardziej dramatycznych sytuacjach dzwonić na policję. Każdy z nas zaniepokojony tym, co się dzieje w rodzinie, ma prawo anonimowo wykonać taki interwencyjny telefon. Nie bójmy się tego robić, podkreślali wykładowcy, bo podejmując taką interwencję, być może ratujemy komuś życie i chronimy jego zdrowie.
Zawsze powtarzam, że w najgorszej sytuacji są dzieci, ponieważ dzieci krzywdzone, dzieci, które są świadkami przemocy w rodzinie, nie przyjdą i nie powiedzą o tym. Raczej pokażą swoim zachowaniem, złym stanem zdrowia, złymi wynikami w szkole, w nauce, zachowaniami agresywnymi. Jest pytanie, czy spotkają na swojej drodze mądrych dorosłych, którzy potrafią im pomóc, którzy rozpoznają te sygnały i którzy podejmą w tej sprawie interwencję. Pamiętajmy, że w najgorszej sytuacji są dzieci, które są świadkami albo bezpośrednio doznają przemocy ze strony dorosłych. W zatrzymaniu przemocy najważniejsze znaczenie ma współpraca różnych służb i instytucji, policji, ośrodka pomocy społecznej, lekarzy, nauczycieli. Dlatego to spotkanie, podczas którego prowadziłam wykład na temat tego, jak przeciwdziałać skutecznie przemocy w rodzinie, miało na celu przede wszystkim też zainicjowanie współpracy między różnymi instytucjami. Widzieliśmy i policjantów, i nauczycieli, i przedstawicieli pomocy społecznej. Oni wszyscy muszą zacząć ze sobą współpracować, kontaktować się, po to, żeby skutecznie zatrzymać przemoc w rodzinie. W, w przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie potrzebny jest i policjant, tak, dzielnicowy, i ten, który jeździ na interwencję, i pracownik pomocy socjalnej, i nauczyciel, i lekarz, i, so, i sędzia, i kurator. Wszyscy oni są potrzebni, żeby skutecznie zatrzymać przemoc w rodzinie.
W ostrowskim szkoleniu wzięła udział kilkudziesięcioosobowa grupa uczestników. Obok funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji również między innymi dyrektorzy szkół, przedstawiciele poradni psychologiczno-pedagogicznej i Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Mam nadzieję, że to dzisiejsze szkolenie przyczyni się do większej wiedzy, do uświadomienia społeczeństwa, do, do przekazania różnym, właśnie tym przedstawicielom instytucji, którzy na co dzień pracują z dziećmi, tej wiedzy, która jest im potrzebna w codziennej pracy, po to, żeby troska o rozwój dziecka, o miłość dziecka była jak najlepsza. Bo poprzez te osoby, które wymieniłam, dyrektorów szkół, docieramy też do opiekunów dzieci, do rodziców dzieci. Należy uświadamiać, jak prawidłowo postępować z dziećmi.
Ostatnio dosyć dużo mówimy o przemocy w rodzinie, o przemocy wobec dzieci. I tutaj naprawdę potrzebna jest dyskusja na ten temat, co to znaczy przemoc, kiedy jest przemoc, kiedy jej nie ma, jak prawidłowo troszczyć się o rozwój dziecka. Mam nadzieję, że to dzisiejsze szkolenie przyczyniło się do osiągnięcia celu i że ta wiedza będzie przekazywana dalej, a szkolenia będziemy organizować w przyszłym roku.